Cześć, tu Michał, witajcie w serwisie w w w kropka kawalery kropka p l. W tym odcinku przerabiamy temat z chińskiej kuchni, kurczak Gong Pao. Będziemy potrzebowali parę dorodnych piersi z kurczaka. Jeżeli chodzi o przyprawy, trzy porządne łyżeczki cukru, odrobina czosnku, trzy ostre papryczki, trochę orzeszków ziemnych, mogą być nerkowce w wersji bardziej ekskluzyw, ale wówczas niestety Gong Pao nie będzie Gong Pao. Oprócz tego potrzebujemy porządniejszy kielich sosu sojowego, ciemnego sosu sojowego bądź ciemnego sosu sojowo-grzybowego i jakiś alkohol, oczywiście mocniejszy alkohol do wspomagania smażenia. Szkoda Wam? Wolicie wypić? Wypijcie. Najlepiej moje zdrowie. Ale naprawdę taki mocny alkohol może pomóc w smażeniu, zaraz sami zobaczycie. Szklanka ryżu. Przypominam jednak, że ryż w chińskiej kuchni wcale nie jest podstawą, jak nam się niektórym wydaje. Ryż w chińskiej kuchni jest tak naprawdę dodatkiem, elementem dopychającym. Podstawą są kombinacje warzywno-mięsne. Ryż to tylko skromny tak naprawdę dodatek. Bierzemy się za robotę. Do woka wlewamy kielich oleju. Jeżeli nie posiadacie woka, patelnia też będzie ok. W tym czasie możecie zacząć przygotowywać ryż. Instrukcję o tym, jak to zrobić, znajdziecie w specjalnym odcinku o gotowaniu ryżu, który znajduje się na naszej stronie. Kiedy olej jest już dobrze rozgrzany, wrzucamy drobno posiekanego kurczaka. Chwilę później wrzucamy czosnek i cukier. Rozprowadzamy przyprawy bardzo dokładnie. I wlewamy alkohol, tak by kurczak szybciej stracił wodę. Zapewniam Was, że bardzo to pomaga. Mieszamy składniki. Wrzucamy ostre papryczki i również dokładnie rozprowadzamy je, tak by smaki wymieszały się. Kiedy kurczak jest już naprawdę dobrze zbrązowiony, wówczas dodajemy sos sojowy, ale nie wcześniej. Teraz kurczak zbrązowi się jeszcze bardziej. Sos sojowy zabierze wodę i sprawi, że potrawa szybciej się przypiecze. Dodajemy orzeszki, ale dopiero na samym końcu. Nie wcześniej. I właściwie można powiedzieć, że potrawa jest już gotowa. Podajemy ją oczywiście z ugotowanym ryżem. Jeżeli mi się to udało, Wam też na pewno się uda.